Louis,
Y'all ready for this?
Sorry. Okej, dobra. Mama mówiła do mnie, co za dużo to niezdrowo. Powtarzam to ziomom, którzy pokochali biały kolor. Dragi zabijają jak dwutlenek węgla. Na razie szydera, później znikasz, żegnam. Ja uciekam w sztukę i nie chodzi mi o pakiet. Obraz codzienności, który się nie mieści w ramie. Ciągle kładę się i wstaję, jadę z tym jak Marquez. Wszędzie akty desperacji jak Brandon Sullivan. Próby ucieczki z systemu, młody Tomek Sawyer. Piszę notatki w notesie, pokłócony z Bogiem. Adresuję je do miejsca, w którym już nie mieszkam. Jeśli znałeś, to już nie znasz, tamtego mnie nie ma. Tamte chwile zbudowały, ale to już przeszłość. Wierzę, że coś tu pozmieniam naiwnie jak dziecko. Bawi mnie to społeczeństwo, jestem Andrzej Mleczko. Choć sam jestem jego częścią, my to klocki Lego. Yo. Tu się liczy tylko siebie pewność, więc mordo, puść to na Europę Wschodnią.
Louis,
Kraj nazwany Polską, gdzie stolicą Warsaw. Okej. Bo wszyscy wojnę oglądają tutaj na okrągło. Spróbuj ich obrazić, to jeszcze ci udowodnią. Jak była dziewczyna, co się pręży, by pokazać ci, że lepiej jej. Odkąd już nie jest z tobą, lecz ty się nie różnisz. Wstaw na stories filmik z nowej furki. Musisz trzymać poziom. Z taką motywacją, mordo, znikniesz tu jak Concorde. Kukły teatralne wmawiają nam, że są sobą. Kolał do tablicy, ustawowo jebią tu każdego, kto jest inny. Większości poglądy to więźniowie nienawiści. Raczej cię nie lubią, jeśli nie wierzysz w ich mity. Dwunastu gniewnych ludzi, tylko brak im reżyserii. Znów się zaczyna chaos, adrenalina halo. Musisz udowodnić wszystkim, że ciągle ci mało. Nie ma na ciebie mocnych, niewiarygodnie dobry. Ktoś inny z obitą mordą będzie wracał nocnym.
Louis.
Jestem tym zmęczony trochę. W moich żyłach płynie miłość, wytrawne białe wino, tetrahydrokanabinol. Kiedyś te jointy chyba mnie wykończą. Tańczę z diabłem foxtrot, a miałem z tobą roznegliżowane pogo. Znowu dzwoni mi telefon, słyszę chodź ziom. Pewnie wrócę tutaj, gdy rano się zmieni z nocą. Kolejne zakręty napotykam, taką idę drogą. Jak Verstappen daje w pizdę, kiedy wychodzę na prostą. Wchodzę do budynku, jestem Toro Rosso. Oby ciebie tu nie było, bo zamrę jak posąg. Dziś gram z demonami w Twister, wiem, nie mogę upaść. Znowu nie jestem w tym sam, ze mną moja grupa. Jakiś nieznajomy pan mówi: mordo słuchaj, nie wiem czy to jeszcze ja, czy za mnie przemawia wódka. Ona patrzy na mnie i zaprasza mnie do tańca. Mówi, że to modern art, nie tańczymy walca. Jej oczy chcą wiedzieć, czy lubię miłosny freestyle. Jakby mnie spytała, powiem, nie płaczę na filmach.